Czy każdy biznes można zrobić w formie subskrypcji? Jak zacząć budować biznes, w którym klienci płacą co miesiąc przez wiele miesięcy lub nawet przez wiele lat? Jak ich pozyskiwać? Co powoduje, że zostają, a co powoduje, że odchodzą? W jaki sposób ustalić cenę i jak ją później zmieniać w przyszłości? To są wszystko pytania, które dostaję od osób zainteresowanych wprowadzeniem modelu subskrypcyjnego do swojej firmy. Ja się nazywam Filip Nowicki i pomagam tworzyć subskrypcje. W marcu dwa tysiące trzeciego roku wystartowałem z produktem, który działa do dzisiaj. To znaczy, że od ponad dwudziestu lat klienci płacą co miesiąc za dostęp do tego portalu. Odpowiem na te wszystkie pytania podczas panelu dyskusyjnego na żywo osiemnastego października w Złotych Tarasach w Multikinie podczas konferencji Founders Mind. A może masz jakieś inne pytanie? Zapraszam. Będę też cały dzień w kuluarach, a wszystkie szczegóły możesz sprawdzić na stronie founders mind kropka p l. Do zobaczenia!